Drugie życie odpadów. Pomysł na zmianę w najbliższym otoczeniu, trzecia edycja. Czy wiesz, jak wykorzystać odpady w celach praktycznych? Masz pomysł na stworzenie z odpadów nowej rzeczy? Zapraszamy szkoły gimnazjalne i ponadgimnazjalne z województwa podlaskiego do udziału w konkursie i bezpłatnych warsztatach edukacyjno-plastycznych. O udziale w warsztatach decyduje kolejność zgłoszeń. Jedna szkoła może zgłosić maksymalnie 25 osób. Konkurs na pracę plastyczną z wykorzystaniem odpadów trwa do 20 października. Prace indywidualne lub grupowe do 5 osób mogą zgłaszać szkoły. Jedna szkoła może zgłosić nieograniczoną liczbę prac. W konkursie mogą wziąć udział uczniowie, którzy nie uczestniczyli we wcześniejszych warsztatach. Laureaci konkursu otrzymają atrakcyjne nagrody oraz zaprezentują swoje prace na uroczystej gali, która odbędzie się w listopadzie w sali konferencyjnej Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. Szczegóły oraz regulamin dostępne są na stronie szukamypolski.com. Zadanie zrealizowano przy wsparciu finansowym Województwa Podlaskiego.